Miłośnicy tych wyjątkowych roślin nie mają wątpliwości. Są one jedyne w swoim rodzaju, intrygująco piękne, a ich niepowtarzalnej urody nie można porównać do żadnych innych roślin. Mowa jest o storczykach, potocznie zwanych orchideami. Storczykowate to rodzina roślin obejmująca około dwadzieścia pięć tysięcy zaakceptowanych gatunków bylin. Jest jedną z najbogatszych w gatunki roślin wyższych. Istnieje ich dwa razy więcej od liczby gatunków ptaków oraz cztery razy więcej od liczby gatunków ssaków. Niektóre rośliny storczykowate mają znaczenie użytkowe, na przykład wanilia. Najbardziej rozpowszechniona jest ich uprawa w roli roślin ozdobnych. W wyniku rozwoju ich hodowli ogrodnicy stworzyli ponad dziesięć tysięcy różnych odmian ozdobnych, w tym wiele mieszańców.
Storczyki to niezwykle barwna, ciekawa, interesująca grupa roślin, która od tysięcy lat wzbudza ogromne emocje i zainteresowanie, dlatego myślę, że będzie to ciekawe uzupełnienie ekspozycji Zamojskiego Zoo.
Wystawa i kiermasz storczyków zorganizowany przez firmę Orchid Garden odbył się w salach dydaktycznych Ogrodu Zoologicznego w Zamościu. To była pierwsza tego typu ekspozycja w tym miejscu.